No cześć, witam się z Wami, moi drodzy, na kolejnych weekendowych drapankach. No, połowa tygodnia akceptowalna, mam nadzieję, że końcówka również nie będzie gorsza. Przygotowałem dwie grube ryby na dzisiaj, czyli mamy megalinię i kosmiczną siódemkę. Do tego jeszcze taką małą siódemkę za 2 złote. Bo jak mamy megalinię, to i dzisiaj szczęśliwe. No i mamy jeszcze plaster miodu dawno nie drapany. Gorączki złota oczywiście zabraknąć nie może. Oraz jeszcze jak siódemka to siódemka, no to różowe, diamentowe. No a te dwie grube ryby mamy z numerkiem 5 i z numerkiem 19. I to jest chyba nawet ta sama paczka, którą już tam gdzieś drapałem, nie wiem, 2 tygodnie temu czy 3. No widać, niestety nie cieszy się jakąś tam sprzedażą, jak już tych głównych nie ma, ale myślę, że powalczymy o jakieś nagrody losowe, jeszcze tam są do wyciągnięcia. No to zapraszam. Lecimy od początku, czyli od pierwszej, najmniejszej zdrapki. Szukamy siódemki. Czy dzisiaj też takową znajdziemy? No, niestety, już ta trójka mi tak troszkę <laughs> zmyliła, ale nie udało się. No to szczęśliwe linie zatem przed nami. Mamy złoto i trefl na początek do wydrapania i co ja widzę, że mamy tylko jeden symbol. A nie, jeszcze jest jeden, dobrze. Winogrono i klucz. Mamy winogrono, mamy klucze 2. Kolejny tutaj symbol z tej strony. I to jest wszystko. Pomarańcza i banan. Mamy pomarańcze, bananów brak. Sakwa i arbuz. O, prawie linia. Tu mamy arbuza kolejnego i tutaj sakwy żadnej. No to tak po jednym symbolu widzę wpada. Słoń mamy, o też niedużo brakuje. I jeszcze jabłko. Tak mamy tutaj. Bardzo dobrze. Oraz garnek i podkowa. Kończymy tą linię. I tu jeszcze była podkowa. I kolejna linia. Serce, księżyc. Mamy księżyc tutaj, tu kolejny i mamy trafienie. Pięknie, kurczę, szczęśliwe linie wygrywają. To po prostu trzeba gdzieś zanotować, bo to niecodzienna sytuacja. <laughs> To jeszcze mamy serce. Dobrze, co dalej? Słońce i krab. Mamy krab, mamy słońce. O, jak w jednej linii dali, kurczę. Niesamowite. Słońce i słońce. Dobrze, co tam dalej? Pik i dzwon. I mamy pika, mamy pika. Dzwon i pik.
Gwiazda śliwka. Mamy tu i śliwki brak. Ostatnie dwa symbole, cytryna i diament. Tutaj troszkę zabrakło do linii. Tutaj mamy cytrynkę, też zabrakło. A diamentów żadnych. No szkoda, bo jeden symbol mógłby tutaj kilka linii nawet zrobić. A tak mamy 3 złote. Tak jest. No, coś przynajmniej mamy. Ok. Jedyna zdrapka za 5 zł to dzisiaj plaster miodu i ją właśnie drapiemy. O, dwa drzewka. Jedno za mało, dwa diamenty. Dadzą trzeci. No nie dali. No tutaj też troszkę zabrakło. Kwiaty, skrzynia, bank, portfel i drugie kwiaty, czyli to też nic nie da. Dwa pliki, koniczyna, tęcza i bonus, w którym mamy wiśnie. Także plaster niestety pusty. No to drapiemy tą naszą gorączkę złota. Ciekawy jestem, czy dzisiaj też jakaś wygrana wpadnie. Może troszkę poczaruję. <laughs> Kufer auto, rubin, muszka, perfumy, korona, szpilki. Tutaj mamy naszyjnik, narty, pierścionek. Tutaj mamy biedronkę. No i już końcówka. Będzie jeszcze na koniec jakieś zaskoczenie. Uwaga, uwaga. No niestety nie. Mamy gorączkę złota pustą. No szkoda. Może w diamentowym, różowym będzie siódemka. No na razie wszystko oczywiście oprócz siódemek. Gdyby tak piątki sypały w magnetycznej, kurczę, to by było coś. <laughs> A tak niestety nie mamy. 4, 8, 4 i 4. Także dwie zdrapki za dyszkę się dzisiaj nie popisały. No to co, może kosmiczna, a megalinie na końcu. Także jedziemy do znalezienia siódemka, księżyc bądź planeta. Nigdy jakoś ta zdrapka mnie szczególnie nie lubiała, może też się nie nadrapałem, ale nic tutaj spektakularnego nigdy nie miałem. Tak czy siak, może dzisiaj. Jabłko, klucz, Rakieta, winogrono, korona, ananas oraz tornado. No, końcówka. Dadzą chociaż te trzy dychy, czy nie dadzą? Jest siódemka, patrzcie, troszkę pomarudziłem i mamy wygraną. Fajnie. Teleskop, diamenty oraz perłę. Zróbmy sobie jeszcze bonus. Mamy kości, a pod siódemką no, trzy dyszki. Dobre i to. Także no, jeszcze trochę brakuje do tej połówki, także niech się megalinie teraz jeszcze pokażą z dobrej strony. Pióro i piłka. No to taki mamy początek. Pióro i piła. Piłka. <laughs> Piła. No i co? Mamy piłkę tylko. Jest i pióro. Dobra, no to jakoś tak nie mrało. Ale ważne, że coś tam zaliczone może się przydać. Któryś z symboli później do utworzenia linii. Dzwon i podkowa. O, tu już mamy podkowę. Tu mamy kolejną i kolejną. No to dobrze. Jeszcze coś tutaj mamy. Jest podkowa. No to się podkówek troszkę nazbierało. Dzwonków nie mamy. No, dobra. No to jedziemy dalej. Moneta i żółw. No moneta to by się w gorączce złota przydała, ale nie było. Moneta i żółw. Tu nic, tu nic. Tu mamy monetkę pierwszą. Żółwi żadnych, monetek drugich też nie ma. Flaming i kokos. Mamy flaminga. Tu nie ma nic. Tu są kokosy. O, bardzo fajnie. Było pióro, a nie zdrapane. No tak, cały ja. Jeszcze coś tu mamy? No nie. Dobra. Ananas i popcorn. Z góry nie ma nic, tu nie ma nic. Jest popcorn, dobrze. Tutaj pusto, tu pusto i tu pusto. Gwiazda i liść. Z góry nic, tu nic, tu nic. Tu mamy gwiazdę. Są liście, jest gwiazda kolejna i tu tak samo.
No dobra, troszkę się rozkręca, widzę, byle na dobre. I tu mamy jeszcze dwa liście. O. No, zobaczymy. Już prawie, że połówka zdrapki, ale na razie wygranych brak. Kłódka i winogrono. Także jest kłódka z góry. Bardzo dobrze, tu mamy winogrono. Jest kolejna kłódka. I tu tak samo. O, no, tak jak mówię, no coś tutaj, kurczę, jeden symbol może zrobić robotę. Winogrono i końcówka, tutaj nie ma nic. Dobra, ostatni symbol. Po lewej stronie motyl, jedźmy od dołu. Mamy motylka jednego, drugiego. Tu jeszcze jeden samotny i to jest wszystko. Naszyjnik, szminka. Szyjnik, szminka, szminka. No to chyba tęczy nie będzie, bo to już była druga czy trzecia linia. Także już można sobie zweryfikować. <laughs> Odrzucić. Naszyjnik, naszyjnik, naszyjnik. I tu mamy jeszcze szminkę i szminkę. Dobra. Zegar i klucz. Klucz jest. Zegar jest. Kolejny. No, klapki też by mogły wpaść, kurczę. Klucz, klucz i zegary jeszcze tu na końcu z kluczem. O, to się fajnie zadziało. Dobrze, co tam dalej? Prezent i sakwa. O, mamy prezent. Tutaj nic, tu kolejny prezent. I jeszcze tu na końcu prezencik mamy i sakwa jeszcze do kompletu. Kurczę, biedronki nie było, już się cieszyłem w serduchu. O, jeszcze kokos. No, już bliżej niż dalej. Rower, lody. Mamy lody tu. Jest rower. Lody. Tu nic, tu nic, tu nic i tu nic. Kości, arbuz. Arbuz raz, arbuz dwa. O, winogrono było niezdrapane. Arbuz, arbuz. I tyle. No, trzy ostatnie symbole. Diament, cytryna. Tu nic.
Jest diament i cytryna. Brakuje słońca. No, także chyba, moi drodzy, megalinie będą puste. Zobaczmy pierścionek. No, pierścionka nie było nigdzie w ogóle. Szkoda. No, w bonusie mamy portfel. Kontrolne G, E, M. No, także niestety dużo do tyłu. Dwie zdrapki tylko wygrane. Mamy w liniach zwrocik, czyli 3 zł i tak samo w kosmicznej, ale już 30 złotych. No więc 33 na 80. Dużo lotto zarobiło. Mam nadzieję, że jutro troszkę odzyskamy. Mam przygotowaną wielką krzyżówkę, także trzymajcie kciuki. Dzięki za obecność i do jutra. Cześć!